Gdzie po głowie, Toron? Toron, gdzie po głowie ty?
Zajebać tamtych! Szybko!
Plecy!
Zabić ich!
Nie po głowach!
Nie po głowach!
Film kręcę.
Co za debil wchodzi i uderza w głowę, no. Chciałem tylko powiedzieć, że w regule Midgardu nie ma ciosów, kurwa, na głowę przy bramie!
Mam to nagrane!
A gość z góry nie!
No to co? Słuchaj, czytaj regułę Midgardu, to się dowiesz, że po prostu za łeb nie padasz!
Trudno uderzać z góry w pięty!
Jak chcesz się jednego dowiedzieć, jak oni tam tędy się dostali?
Dobra panowie, to teraz do pola! Pole idziemy!
Mordziu, pole!
Co?
Pole!
Pole, tak.
Ale ja jestem skoczny Johnny, ja pierdolę.
Rolfie, a jak oni tamtędy weszli?
Którędy? Ja przebiegłem sobie tędy po... po...
Bo nas plecy wybili tam.
Dobra. Pole idziemy!
No pierdol co. Ale będziemy się starać. Zbierajcie strzały, zbieracie?
Potrzebny ja będę jeszcze?
Tak, zbieraj strzały. Zbier... No, te, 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 teraz, żebyś ogarnął też. Zbieramy strzały, Wilkomie.
Wejderem.
Już tutaj, tutaj możemy o, o, otworzyć, nie?
Bierz, bierz. Strzała.
Strzała.